Od kilkunastu tygodni w Domu Kultury w Przecławiu trwają przygotowania do niezwykłego wydarzenia. Będzie to widowisko muzyczne poświęcone jednemu z najbardziej znanych postaci polskiej sceny muzycznej, Zbigniewowi Wodeckiemu. Wokalista, muzyk, kompozytor i aranżer, znakomita postać i wspaniała osobowość, której nikomu w Polsce nie trzeba przedstawiać. szesnaście utworów, które wybraliśmy, by zaprezentować naszej publiczności, wzbogacone będą archiwalnymi wywiadami, zapowiedziami i rozmowami z naszym bohaterem. Na scenie zobaczymy i usłyszymy ponad trzydziestoosobowy skład ludzi młodych, zdolnych i niezwykle sympatycznych.
Pomysł narodził się <laughs> w zaciszu domowym pewnego pięknego wieczoru. Po prostu pomyślałem, że chciałbym coś takiego zrobić. No nie ukrywam też, że jako Zbigniew Wodecki, jako artysta, no na pewno miał piękne utwory, które no często też słuchałem, znałem. Nie ukrywam, że zagłębiając się bardziej w tego artystę, w sensie no takim, że no jednak tych utworów na koncert przygotowujemy dużo więcej, no można było, przede wszystkim ja odkryłem dużo, powiedzmy, utworów, o których nie słyszałem, których powiedzmy gdzieś tam może znałem, bo zazwyczaj Zbigniew Wodecki wszystkim kojarzy się z Pszczółką Mają albo z drugim wspaniałym utworem Chałupy Welcome To. Natomiast miał dużo, dużo sentymentalnych utworów, dużo też takich żywszych, gdzie na pewno też nie zabraknie ich na tym wydarzeniu, które sobie zaplanowaliśmy, na które oczywiście już serdecznie wszystkich zapraszam. Wszystkie osoby, tutaj się mogę pochwalić, to są moi przyjaciele, moi znajomi, koledzy, koleżanki, z którymi albo współpracuję cały czas, gram w różnych konfiguracjach, w różnych zespołach, z niektórymi pracuję na co dzień. Większa część no to na pewno no, muzycy po różnych szkołach, uczelniach i tak dalej. No ale też są osoby, powiedzmy, no, które kiedyś tam były związane z muzyką, natomiast poszły inną ścieżką zawodową. Jakoś specjalnie nie musiałem nikogo namawiać do tego, bardzo szybko każdy się zgodził. No i stwierdzili, że bardzo chętnie wezmą udział w tym projekcie.
Z twórczością Wodeckiego mam do czynienia już od dziecka, ponieważ kasety z jego utworami były w moim domu i słuchaliśmy tych utworów od małego. Więc te utwory są mi bardzo dobrze znane i, i wszystkie jakby ulubione. Nie ma jakichś takich szczególnych, które są najładniejsze i najfajniejsze i tych, których nie lubię, bo każdy z tych utworów jest dla mnie, ma jakąś wartość.
Trudno może nie było wybrać, więc staraliśmy się wybrać takie, można powiedzieć, najbardziej spopularyzowane utwory, którzy, no ludzie znają po prostu wszystkie te, te utwory i miejmy nadzieję, że, że mądrze to zrobiliśmy. Także. Znaczy, no, też w sumie nie ukrywam, to jest dla mnie też dość ciekawe i nowe doświadczenie, bo w sumie pierwszy raz robię aranżację na, na tak duży skład. No odpowiedzialność jest, bo zawsze no, jednak jak coś tylko się tam czasami właśnie na próbach nie zgadza, no to od razu wszystkie oczy <laughs> na mnie, że co, co się dzieje, ale, no ale fajnie, bardzo miłe doświadczenie i no myślę, że będzie super.
Bardzo gorąco zapraszam szóstego czerwca do Przecławia na widowisko muzyczne zatytułowane Podkarpackie sięga po największych, Lubię wracać, czyli piosenki Zbigniewa Wodeckiego. Szczegóły dotyczące rezerwacji i zakupu biletów znajdziecie na stronie internetowej i w mediach społecznościowych Domu Kultury w Przecławiu. Zapraszam.